Witam serdecznie. Zapraszam na kolejny odcinek. Dzisiaj trochę mnie dzień nie rozpieszczał, zrobiłem dużo kilometrów. Kilka miejscówek mi nie wypaliło. Tutaj przyjechałem odwiedzić taki oto zamek. I jak widzicie, brama też jest zamknięta. Ale jak nie od przodu, to wejdziemy od tyłu. Kto lubi od tyłu, ręka do góry. <laughs> No więc idziemy, znalazłem taką ścieżkę i wejdziemy drugą stroną. Nie będę musiał skakać przez tą bramę, co mnie nawet cieszy. Ale widzicie, okolica jest piękna. Tu jakieś resztki muru zostały, ale nas interesują te mury i to, co w nich się skrywa. Także idziemy od której strony. Może wejdźmy tutaj najpierw. Tu widzimy jakiś stolik. O. Tu normalnie wygląda, jakby ktoś pomieszkiwał. Tu kominek. Widać, że też był używany. Całkiem chyba niedawno, bo czuć jeszcze spaleniznę. Tu jest przygotowane drzewo. To wygląda faktycznie, jakby ktoś tutaj skłotował. Albo może nie tyle skłotował, ile czasem przebywał. Tu mamy z nitek zrobioną ładnie. Matka Boska jest nad kołyską Jezusa. A niby Francja nie jest katolickim w sumie już krajem. Jednak napotykam we Francji. No spójrzcie. Tu ile rzeczy mamy. Szklanki, talerze, kubki. To faktycznie wygląda, jakby ktoś tutaj. Tu mamy nawet komplet nowych sztućców. Nowe łyżki, zobaczcie. Jeszcze w folii. No to dobrze, jakby tu właściciel nie wyleciał za mną.
No i właśnie dokończę zdanie, że we Francji widzę dużo takich oznak katolickich. Krzyży dużo. Oczywiście w domach, bo na zewnątrz oni raczej się nie ujawniają z tą wiarą. Ale widać po wnętrzach domostw, że jednak jest inaczej. Chyba że te opuszczone domy to są domy starszych ludzi i u starszych osób wyglądało to inaczej właśnie, że byli katolikami, a te młodsze pokolenia jednak zrezygnowały z tego. Co to był za dźwięk? Nie wiem, czy wy to słyszeliście, ja słyszałem dziwny dźwięk. Jakby chrumknięcie dzika. Tu widzę jakieś wejście do lochu. Wejdźmy, zobaczmy, co te lochy mogą tu skrywać. Mam nadzieję, że to jakieś dziki mnie nie pogonią. No tutaj dość niski strop. I dalej w sumie nic nie mamy. Aha, zamiast lampy mamy dwie butelki. I tutaj jakiś podkop do góry. Może wyjście czy wejście ktoś sobie robił. No tutaj taka niezbyt wielka piwnica. Schody widać stare, z kamienia są. Ja się boję w te krzaki wchodzić. Tu mamy kolejne pomieszczenia. Te dość niskie. No tak jakby jest przerwa pomiędzy dwoma budynkami. I tu widzę, mamy wejście do góry. O, schody krzywe, ale stabilne.
Gorzej już jest ze stropem. Hu, hu, hu. Widzicie, w jakim stanie on jest? A ja chcę tam wejść. No i idę. Nie róbcie tego w domu. Hu, hu, hu. O. Mądry to ja nie jestem, że tu wchodzę. No ale wchodzę. No i jesteśmy u góry. A tu też widać, ktoś wchodził po palecie. To niezbyt mądre to było, żeby po palecie wchodzić, jak wszystko jest otwarte. Chyba że kiedyś było zamknięte. No, tego pewnie nie słyszycie i nie czujecie, co ja czuję pod stopami, ale to całe się trzęsie. No nic, wejdziemy. Tam jeszcze mamy do góry schody, ale one prowadzą tutaj na ten stryszek, który jest pusty. Widać to poprzez deski, także nie ma sensu nawet tam wchodzić, żeby zobaczyć u góry te same deski. Pójdziemy dalej. Tutaj te schody bardzo mi się podobają. W ogóle ta posadzka z kamienia. To nie jest to... A tu szczurek leży. Czy to ptaszek mały? Ptaszek chyba. Nieopierzony jeszcze. Wypadło się z gniazdka ptaszorkowi. Mocno zarośnięte to jest wszystko. Nie ma żadnego wyposażenia w sumie z tego starego wyposażenia. Tam były te stoły, ale to nie ma nic wspólnego z tym wyposażeniem, które tutaj było, jak zamek jeszcze funkcjonował. Ale ogólnie fajne znalezisko. Mamy studnię. Nie wiem, czy to była studnia czarownic. Halo, halo. Halo, głęboka. Włączymy lampę w aparacie. Może z aparatu, jak zrobię zdjęcie. Nie widać nic.
Lampę mam na maksa, a ona nam nic nie oświetla. <laughs> Ciekawe, jak głęboka jest. Ja nawet nie widzę dna. Niestety nie zobaczymy, jak głęboka jest ta studnia. A szkoda. Tutaj mamy wieżę, ale tam raczej mogę powiedzieć, na pewno nie dostaniemy się. Nie dostaniemy się idąc po schodach, ale od czego jest dron? Aha. Tutaj czaszka o smaku ananasa, resztka kominka. To może tak, zróbmy sobie przerwę ze zwiedzaniem z dołu, a popatrzmy z góry na ten budynek. I za chwilę idziemy dalej.
No to mamy polatane. Ja wyczołgałem się z tych pokrzyw. Mam długie spodnie, także nic mi nie jest. Idziemy dalej zobaczyć, co jeszcze możemy znaleźć w resztkach tego zamku. Są już naprawdę resztki zgliszcza. Dachu nawet wszędzie nie ma. Ja muszę patrzeć naprawdę, bo <laughs> nie wiem, czy to był dźwięk dzika, czy nie. Ale dziwny to był dźwięk. A tutaj jakaś obora, stajnia i ściany wykorzystane przez tutejszych, w cudzysłowiu, artystów. Mówię w cudzysłowiu, bo raczej te bazgroły nie przedstawiają sobą nic wielkiego. Zobaczmy jeszcze tutaj. Nie wiem, skąd te dźwięki się wydobywały. Aha, tutaj jakieś barany były chyba hodowane. No i tu, jak widzicie, strop się zawalił. Sianka za dużo było. No i tu jeszcze jakieś było pomieszczenie. I w sumie to będzie na tyle. Urbexobus czeka na mnie już, żeby mnie zawieźć na kolejną miejscówkę. No tak, tutaj też dziwne, że tyle drzewa naskładowane. To faktycznie mi się wydaje, że coś tu się dzieje, ale strzelanek chyba nie ma, bo nie widzę tutaj żadnych oznak. Także nie wiem, kto tu może się spotykać.
Ale sądząc po tamtym pomieszczeniu, gdzie te krzesła, stoły, talerze były, to coś tutaj się chyba dzieje. No ale mi nie udało się zgadnąć, co tutaj się dzieje. Także kończymy ten odcinek. Dziękuję za uwagę i życzę Wam udanego weekendu. Zapraszam na kolejny odcinek.